Witam Państwa bardzo serdecznie na pokazach nowej sieczkarni serii osiem tysięcy od firmy John Deere. Prezentujemy dzisiaj Państwu na, model, na polu model osiem tysięcy dwieście o mocy czterystu trzydziestu koni mechanicznych. Jeśli chodzi o zmiany, które wprowadziliśmy w naszych sieczkarniach, to tak jak możemy zaobserwować, całkowicie nowy projekt zewnętrzny, zaprojektowany przez jednego z byłych projektantów firmy Porsche, tworząc agresywną, agresywną linię. Dodatkowo w środku mamy wiele udogodnień, jeśli chodzi o serwisowanie maszyny, zaczynając od przedziału serwisowego, kończąc na chociażby takim gadżecie jak skrzynka dla operatora. W nowej sieczkarni osiem tysięcy możemy ją fabrycznie wyposażyć w zestaw zakiszaczy, dozujący zakiszacze do kiszonki, który umożliwia podawanie ich w przedziale od jednego litra nawet do trzystu litrów na hektar koszonej masy. Z innych innowacyjnych rozwiązań należy wspomnieć o czujniku Harvest Lab. Jest to takie laboratorium zamocowane na sieczkarni samojezdnej, które dokonuje pomiaru zawartości suchej masy, wilgotności oraz podstawowych parametrów, jeśli chodzi o składniki pokarmowe. Kolejne innowacyjne rozwiązanie to systemy prowadzenia, jakie są w maszynie. Jest to system RowSense, który prowadzi automatycznie sieczkarnię po rzędzie w kukurydzy, oraz system AutoTrack, który prowadzi sieczkarnię przy zbiorze kukurydzy, która nie jest siana rzędowo. Dodatkowo, aby zamknąć cały pakiet, maszyna posiada wiele systemów, które ją monitorują i wszystkie te dane, które zbiera na temat zbioru, takie jak wydajności, plon, wilgotność, czy chociażby te składniki pokarmowe, które zmierzył czujnik Harvest Lab, możemy bezprzewodowo przesłać do portalu internetowego My John Deere, gdzie klienci mogą z nich następnie zrobić użytek, tak aby obniżyć swoje koszty operacyjne.